Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym filmie pokażę Wam świetny zestaw komputerowy, który udało się złożyć za około cztery tysiące złotych. Jest to idealna konfiguracja dla młodych graczy, którzy chcą cieszyć się płynną rozgrywką w najnowsze tytuły w rozdzielczości Full H D, a nawet tysiąc czterysta czterdzieści p. Przejdźmy zatem krok po kroku przez zastosowane w tym zestawie prezentowanym podzespoły i sprawdźmy, co ten zestaw potrafi. Zaczynamy od obudowy. Wybrałem modecom Breeze A R G B Flow w kolorze czarnym. To stylowa konstrukcja z przednim panelem siatkowym, który zapewnia świetny przepływ powietrza i łatwo zdejmuje się do czyszczenia. Na froncie mamy fabryczne zainstalowane wentylatory A R G B, co dodaje komputerowi gamingowego charakteru. Łącznie obudowa posiada cztery sztuki zainstalowanych wentylatorów A R G B, nie licząc jeszcze tego na chłodzeniu procesora. Dzięki temu obudowa nie tylko dobrze wygląda, ale także dba o odpowiednią temperaturę podzespołów. Od góry obudowy mamy wyprowadzone wszystkie niezbędne gniazda audio oraz U S B. Za stabilność i funkcjonalność zestawu odpowiada Gigabyte B siedemset sześćdziesiąt Gaming X A X D D R cztery. To nowoczesna płyta główna z solidną sekcją zasilania, idealnie współpracująca z procesorami Intel dwunastej i trzynastej generacji. Płyta wspiera pamięci D D R cztery, co pozwoliło nam zredukować koszty bez straty na wydajności. Dodatkowym plusem jest tutaj moduł Wi-Fi sześć, co oznacza szybkie i stabilne połączenie bezprzewodowe. W zestawie znalazły się dwa moduły Kingston Fury Beast R G B, co daje łącznie trzydzieści dwa giga pamięci RAM. Częstotliwość trzy tysiące dwieście megaherców to obecny standard, który idealnie pasuje do procesora i pięć dwanaście czterysta F. Dodatkowo podświetlenie R G B można zsynchronizować z resztą komponentów, co tworzy spójny wizualny efekt. Nie oszczędzałem tutaj na przestrzeni dyskowej. Wybrałem zatem Lexar N M siedemset dziewięćdziesiąt o pojemności dwóch terabajtów. Jest to dysk w formacie M dwa N V M E, który osiąga bardzo wysokie prędkości odczytu i zapisu danych. Dzięki temu gry wczytują się błyskawicznie, a system operacyjny działa płynnie. Sercem zestawu jest Intel Core i pięć dwanaście czterysta F, sześciordzeniowy procesor, który świetnie radzi sobie w grach i pracy wielozadaniowej. W tej półce cenowej to najlepszy, uważam, wybór. Współpraca z R T X-em czterdzieści sześćdziesiąt pozwala uzyskać doskonałą wydajność w grach bez bottlenecków. Aby procesor pracował chłodno i cicho, zastosowałem tutaj Endorfy Fera pięć A R G B. To popularne i cenione chłodzenie, które z łatwością utrzymuje temperaturę procesora na odpowiednim poziomie, nawet pod pełnym obciążeniem. Podświetlenie A R G B to dodatkowy smaczek, który świetnie komponuje się z resztą zestawu. Przechodzimy do najważniejszego komponentu w każdym komputerze do gier. Jak myślicie, co to za komponent? Oczywiście karta graficzna Asus Dual GeForce R T X czterdzieści sześćdziesiąt Evo O C oferuje tutaj znakomitą wydajność w grach A A A w rozdzielczości Full H D i bardzo dobrą w tysiąc czterysta czterdzieści p. Dzięki wsparciu dla technologii D L S S trzy możecie liczyć na wyższą liczbę klatek nawet w wymagających tytułach. Całość jednostki zasila Deepcool P F sześćset pięćdziesiąt z certyfikatem osiemdziesiąt plus brąz, co gwarantuje wysoką sprawność i stabilność. Moc sześćset pięćdziesiąt watów jest w zupełności wystarczająca dla tej konfiguracji, a jednocześnie zostawia pewien zapas mocy na przyszłość. Za około cztery tysiące złotych otrzymujemy zestaw, który bez problemu radzi sobie z najnowszymi tytułami gier w tysiąc osiemdziesiąt p i tysiąc czterysta czterdzieści p. Testy wykazały jak niżej. W Cyberpunku dwa tysiące siedemdziesiąt siedem z włączonym ray tracingiem i D L S S otrzymujemy od sześćdziesięciu do osiemdziesięciu klatek na sekundę w rozdzielczości Full H D. W Call of Duty Warzone otrzymamy sto dwadzieścia F P S ów w górę, FIFA dwadzieścia cztery stabilne sto czterdzieści cztery F P S. Całość wygląda świetnie dzięki zastosowaniu podświetlenia A R G B i dobrze przemyślanemu designowi obudowy. Jest to komputer, który nie tylko zapewnia doskonałą wydajność, ale też prezentuje się jak prawdziwa maszyna gamingowa. Link do koszyka Morele macie zapisany pod tym filmem, także w każdej chwili możecie zobaczyć sobie tam skompletowane wszystkie podzespoły, które wymieniłem w tym materiale wideo. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tej konfiguracji, subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!